Taka rzecz, że kiedyś chodziliśmy na tą siłownię, jak byliśmy nastolatkami, po prostu mieliśmy guzik na informacje, po prostu chodziliśmy i ćwiczyliśmy. A teraz młodzi ludzie się naczytają, czytają, czytają, przychodzą na siłownię, biorą komórę, siedzą na fejsie i dalej czytają, zamiast ćwiczyć. No i co ty myślisz?
No dokładnie, no teraz zamiast się, i później są głupie komentarze typu kurczę, ćwiczę tyle i tyle i nic mi nie idzie, nie?
No tak, ćwiczę.
Zamiast Dokładnie, te- też obserwuję wie, wiele osób właśnie przychodzą na siłownię i dokładnie tak jak mówisz, nie?
Pytanie, co znaczy słowo ćwiczę, tak?
Zrobić ćwiczenie, y, gdzieś tam pomacha, nie widać kropli potu na, na czole, następnie następuje y, trzy bądź pięć minut nawet odpoczynku pomiędzy jedną a następną serią i następne powtórzenie z tym samym, następna seria z tym samym ciężarem, dokładnie bez żadnego progresu, bez niczego. Trening kończą po godzinie czasu, idą w ogóle niespoceni e, do szatni, przebierają się, idą do domu, nie? Kompletnie bezsensowny trening i mnóstwo ludzi tak ćwiczy.
A jedyne, co się rozgrzewa, to komórka od transferu danych.
Dokładnie.
<laughs> Więc komórka nie powinna ćwiczyć, powinna zostać w szatni, a wy macie zapieprzać.